Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Poprosiliśmy Państwa o spotkanie, ponieważ w porozumieniu z Panem Komendantem Miejskim Policji doszliśmy do wniosku, że warto cenne postawy obywatelskie doceniać, przynajmniej w wymiarze symbolicznym, stąd też gościmy Pana Janusza Tokarskiego, przepraszam, tak, który właśnie przejawia to, co istotne w sytuacji, tak jak wielokrotnie Państwo jako media podkreślacie, obojętność na sytuacje związane z zagrożeniem czy to życia innych obywateli, mieszkańców naszego miasta, czy też innych miast, zagrożenia mienia. Częstokroć wielu naszych współobywateli przechodzi obojętnie. Mamy żywy dowód na to, że tutaj osoba naszego dzisiejszego bohatera nie przechodzi obojętnie. Stąd też no, chcielibyśmy taką tradycję samorządową w porozumieniu z panem komendantem miejskim policji zapoczątkować, aby w taki sposób symboliczny wskazywać również opinii publicznej, że są ludzie odważni, którzy są w stanie bronić godności innego człowieka, czy też bronić wprost życia, czy w sytuacjach takich kryzysowych stanąć murem. Ja myślę, że głos panu komendantowi teraz oddam. Panie komendancie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, tytułem przypomnienia, 25 maja bieżącego roku w obrębie bazaru, tak można potocznie powiedzieć, w Tarnobrzegu, doszło do napadu na obywatelkę Rumunii, więc obcokrajowiec, to wyobraźcie sobie Państwo, jak się ktoś za granicą obcy czuje, nie znając języka. Pomimo wielu osób, właśnie pan Zdzisław zauważył potrzebę udzielenia pomocy drugiej osobie i bez względu na zagrożenie tej pomocy się podjął. I ja myślę, że zagrożenie też było duże, trzeba to zobaczyć, ponieważ napastnicy, młodzi mężczyźni, w obronie, żeby się uwolnić, użyli siekiery nawet i pan odniósł obrażenia. Także to jest czyn po prostu szczególny, więc pan Zdzisław nie zawahał się po prostu i przedzwonił na policję i podjął próbę zatrzymania sprawców. Dwóch, tak jak mówię, młodych mężczyzn, bo 24 lata i 38 lat, no to nie jest wiek jakiś taki starszy. No i za to chciałbym panu po prostu podziękować i tutaj wspólnie właśnie z panem prezydentem i tą sytuację uhonorować.
Myślę, że jest to czyn godny naśladowania i chciałem podkreślić jeszcze, że jeżeli chodzi o Tarnobrzeg, to pan Zdzisław po prostu dołączył do grona tych osób, którzy już tej pomocy też udzielali. Także to jest godne naśladowania. Dziękuję bardzo.
Chcieliśmy tutaj z panem komendantem symbolicznie tak, komendancie może, symboliczny album o naszym mieście i taki symboliczny drobiazg ufundowany wspólnie z panem komendantem z nadzieją, że będzie to jakoś zadośćuczynienie za postawę iście obywatelską.
Tak? Przepraszam, dobrze.
Z nadzieją również, że panie Zdzisławie, tak jak pan komendant powiedział, na pana osobie nie zakończy się postawa bardzo pożądana społecznie. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz dziękuję i gratuluję takiej postawy.
Dziękuję bardzo.
Również dziękuję, gratuluję. Proszę przyjąć wyrazy uznania. Także proszę ten albumik. I jeszcze mam list gratulacyjny. Nie wiem, czy odczytać, czy wystarczy Państwu, tak, czy tylko może okulary. Proszę. Szanowny Pan Zdzisław Tokarski, list gratulacyjny. Proszę przyjąć serdeczne podziękowanie za wzorową obywatelską postawę, która przyczyniła się do zatrzymania dwóch sprawców rozboju dokonanym na obywatelce Rumunii. Odwaga Pana w niesieniu pomocy pokrzywdzonej kobiecie stanowi wzór dla wszystkich, którzy nie zawahają się nieść pomoc innym w przypadku ich zagrożenia życia i zdrowia oraz mienia. Dziękuję bardzo. Proszę, jeszcze taki dodatek, Gazeta Policyjna. Wejście w problemy. Także dziękuję bardzo.
Taki drobny gadżet.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Bardzo proszę i może głos oddamy nasze pytanie, bo jeszcze z panem komendantem.
Może oddamy głos bohaterowi.
A to o to zajście opowiedzieć, czy jak to mówię?
Bardzo proszę, oczywiście.
Nie, no to po prostu jestem tylko obywatelem, no i widziałem taką sytuację, bo byłem, z pomidory sprzedawałem krzaki na tym targu w Tarnobrzegu, no i ta kobieta była ode mnie gdzieś, ja wiem, 30-40 metrów odległości. Nie zwracałem uwagi po prostu, no bo człowiek był zajęty tym handlem danym. Ale gdzieś godzina była około pół do dziesiątej, usłyszałem krzyk.
Popatrzyłem, kobieta jedna stała obok jakaś, też krzyczała, a ta kobieta no po prostu tak do tyłu się przewróciła, widząc jak poleciała do tyłu. No i poszłem tam zaraz do tej kobiety, a było dwóch tych panów i jeden miał taki plecak na tym, uciekli tak z tyłu tam uciekli, nie? I uciekli z tyłu, no i ta kobieta mówi do mnie, że no uderzył siekierką to panią, 18 zł, czy tam ile miała tych drobnych pieniędzy, zabrali jej i uciekli. No i na tym się skończyło. Zadzwonili po policję, policja przyjechała, no nie ma nikogo, co jak. No i w ogóle. I ja dalej zająłem się tym handlem tych pomidorów, krzaków. Upłynęło dosłownie z 50 minut. Krzyczy ta kobieta, ta druga, jakoś nie ta, co ją pobili, tylko że ta, co napadli. Krzyczy, że mówi, ludzie łapcie tych bandytów, mówi, oni napadli na tą kobietę. Ale to niedaleko mnie było w okręgu, ja wiem, 10 metrów, ale każdy się rozsuwał. Oni zaczęli tak po prostu się śmigotać, rozsuwał się każdy. No nic, nikt nie interweniował. No ja mówię, no po prostu powiedziałem, to trochę się obawiałem, bo mówię, ze względu na wiek, jak już mam prawie 58 lat, a oni młode chłopaki, no mówię, nie dam sobie rady, ale byłem przekonany, że mi ktoś może udzieli jakiejś pomocy ze społeczeństwa. Przecież na takim targu w Tarnobrzegu to było co najmniej ze 2000 ludzi. Ale nikt, no nikt, no i po prostu zacząłem, chciałem tego wyższego zatrzymać, ale doszło do bójki. Doszło do bójki, no ale ja już mówię, nie ustąpię, dopóki będę miał siłę, po prostu i on mnie w pewnym momencie, a to już trwało ponad 15 minut, uderzył mnie, to siekierą w lewą rękę i tutaj w bok mnie uderzył. No ja jakoś się zachnąłem, upadłem do tyłu. Głowę sobie rozbiłem z tyłu, ale szybko się podniosłem i ten drugi chciał mnie butelką z wina uderzyć. Jak ja leżałem, tylko jakiś facet podleciał i mu wytrącił tą butelkę. Wytrącił mu tą butelkę. No i ja tego jeszcze jednego złapałem, ale już mi się wyrwali wszystko, wszystkie szaty porwali na mnie, ubranie, spodnie, no wszystko, co tylko miałem, porwane miałem. I zaczęli, mówi, uciekamy. I poderwali się ucieczki i w tym momencie policja na motorach podjechała. I mówi, co, jak? Ja mówię, no uciekli tutaj z boku, taki byłem cały zakrwawiony. No i po 15 minutach prowadzą jednego, później za jakieś znowu drugiego, no i później jeden radiowóz, drugi radiowóz po prostu, no i ja już po prostu pojechałem, bo musieli mnie przesłuchać, ale pojechałem do domu, bo miałem wszystko porwane, spodnie, wszystko zakrwawione, to mówię, co będę tu siedział w tym Tarnobrzegu, trzeba przerwać ten handel i jechać do domu, no i tak postąpiłem, no i tyle wszystkiego, no ale społeczeństwo jest naprawdę trudne, że nikt nie chce po prostu takie udzielić, pomimo że to jest Rumunka, ale też człowiek jest, jakby nie było. Przecież my też jedziemy za granicę i w ogóle wszystko i po prostu no to jest, no społeczeństwo jest naprawdę okropne, okropne. Ja miałem dużo do czynienia z milicją jeszcze, bo byłem w WOP-ie na granicy Także na patroleśmy jeździli bardzo często, w tygodniu raz, drugi, trzeci. Także było też, człowiek wiedział mniej więcej jak jest i też coś zostało z tego.
Coś zostało.
Byłem członkiem WORMO, później mnie komendant wojewódzki w Tarnobrzegu wytypował mnie, jak było jeszcze województwo Tarnobrzegiem było, wytypował mnie na kurs inspektorów ruchu drogowego. Byłem przez 10 lat inspektorem ruchu drogowego, miałem samodzielną kontrolę ruchu drogowego na drogach publicznych. Także dużo wyłapałem takich pijanych kierowców w ogóle, bo po cywilnemu wszystko miałem uprawnienia, miałem legitymację, miałem do dzisiaj zachowałem. Także no, człowiek po prostu chce, żeby to jakoś była ta Polska, no ale to raczej.